Ho, ho, ho! Spóźniony Mikołaj, bo Karnivoro zjadł mu renifery. No cóż, tak też bywa. Obiecana druga część przeglądów TikToków, animacji, fanartów, figurek i nie wiem czego tam jeszcze. Lecimy! Pan Chlebek daje nam bekonowego Karnivoro. Przynajmniej takiego widzę. Taka skwarka, nie? Zmywarka Galaxy J K dwa jeden trzy siedem. Dłuższego się nie dało? Naprawdę? To zostaw suba, co? Przy robieniu tego troszkę mnie odkleiło. Nic dziwnego, mnie też troszkę odkleiło po tym, ile ostatni film zrobił wyświetleń. Wiecie, że to jest rekord mojego kanału? Ten kanał był martwy. O co kaman? Jakby zamysł tego zniknął mi gdzieś. Tu się wydarzyło więcej niż w moim życiu. To, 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 to może to pomińmy? Nie na. Czekaj, czekaj, co Karnivoro ma przy nodze? To jest jakiś żółw, wydra, ryjówka, zając, koń, budzik twoja s... Prawdopodobnie nigdy tego nie skończę, ale łapcie. V I P kelnera Karnivoro. Riri, coś ty wysłała. No, kurczę, chciałbym zobaczyć to ukończone, bo tu jest naprawdę potencjał, to naprawdę wygląda to ładnie. Mnie się podoba, słuchajcie. Weź się do roboty, Riri, ja chcę zobaczyć to ukończone. Weekendy! Chyba znowu przeczytałem źle twój nick, co? Karnivoro jako kot. O nie, furasy, dobra, to, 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 to ja może stąd wyjdę, wiecie co? Do, do widzenia, trzymajcie się, ja stąd wychodzę, ja... Do widzenia.
Twelve seconds later.
Nie no, co ja robię? Trzeba filma nagrywać, bo jak wam nie nagram tego, to nie nagram tego jutro, pojutrze, ani... Kurczę, nie wiem. Koniec końców podoba mi się, ale coś tu dalej jest troszeczkę tak jakby ten cień. Nie cieniujcie mi czarnym kolorem! Się burgundem cieniuje. Jakbym ja wiedział, jak się rysuje, nie? Nathan podsyła nam chyba figurkę. Pomagam zrobić siostrze Karnivoro z piankoliny. No świetnie, super, mega, mnie się podoba, jakby... Wiesz, doceniam to, że siostrze pomagałaś, nie? To jest super. Lemon, nudziło mi się, więc narysowałam Karnivoro. Spoko Karnivoro, tylko czemu, przepraszam bardzo, czemu Karnivoro ma paznokcie różowe? Proszę mi to naprawić, bo jedyne co on by sobie umazał, to pewnie ryja przy jedzeniu. Car, albo cat, albo gwiazdka car hashtag. Nie wiem, jak się to czyta. Jak się podoba? Nie wiem jeszcze, jak się podoba, muszę ocenić, muszę zobaczyć. Czy mam rozumieć, że to jest ewolucja dostawania po ryju? Ale rysuneczek świetny. Hope. Nie wiem, co narysować, więc oto Karnivoro na szybko. Rzeczywiście na szybko, wygląda jak zupka chińska. Nuggets przysyła nam ziemniaka. Fajny ziemnior! And from the Darkness Land. Naprawdę ciekawy Karnivoro. Troszeczkę łapka się tu coś przekrzywiła, ale tak czy siak, lokalny kanibal. To chyba nie brzmi dobrze. Wy nic nie wiecie. Ja byłem... Nie, nie, co? Ja być głodny? Jak to być głodnym? Okej, dobra. Ja nie znam tych tekstów na pamięć, naprawdę. Ja je walnę raz i później wypadają z głowy. Ale naprawdę ładny Karnivoro. Taki troszeczkę chibi style. Apix wysyła nam, wow, naprawdę fajnego Karnivoro. Troszeczkę taka psychodeliczna twarzyczka. No i proszę, no i jest móżdżek, jest móżdżek. Karnivoro ma tylko połowę, więc połową tylko myśli. Czasami mu się walnie, słuchajcie, jakiś durny tekst, jak na przykład ten z ciotką. Ale naprawdę gity, spodoba mi się. Karnivoro jako prezent. Jestem prezentem? Czemu jestem prezentem? Też tego nie wiem, ale bardzo ładne. Ale super, ktoś z papieru zrobił i to nie z żadnego szablonu, co jest? Po prostu Kratki w zeszycie policzył. Nie no, to jest zajemięciste. Max, próbowałem coś z semirealizmem. Powiem ci, nasuwa mi się pewna myśl. To wygląda troszeczkę jak to dziecko z epoki lodowcowej. Ale tak czy siak bardzo fajny rysunek. Chleb. Chleb by się zjadło. Zostaw łapkę w górę. Suba też byś mógł zostawić. Co, bo jak ci się nie przypomni, to nie zostawisz, widzu drogi. Ludzi nie potrafię rysować. Spoko, ja też nie potrafię ludzi rysować, dlatego zawsze rysuję kreskówkę. Ale naprawdę przyjemny karnivoro. No co ty mówisz? Ale bujną czuplynę ma, no kurczę, naprawdę. Super. Weronika Werka. Przepraszam bardzo, co ty masz na awatarze? Widzowie, ja się do was czasami nie przyznaję. Ale super, karnivoro z papieru. Ty, może zrobimy taki serial? Jezus, coś ty zrobił. Skończyłem w końcu. Co tu, ale to jest dowalone. O mój widzu drogi. To jest niesamowite. Jeszcze to chyba jest długopisem. Elliot Filipowski, pokaż mnie to. Taki długi karnivoro troszeczkę mi przypomina to Jacka Szkieletona z miasteczka Halloween, co? Fajny kierunek. Metchs. Mitchs, Motchs. Nie umiem przeczytać twojego niku. Za trudne. O panie. No to już jest karnivoro, którego miałbym w głowie, szczerze. To jest dobry kierunek, bardzo dobry. Ale czemu ma chmurki na swoim ubranku? Garnek! Zobaczymy, co ugotowałeś. Całkiem ciekawy karnivoro. W ogóle to jakie odjechane. O panie. Karnivoro ma we łbie całą galaktykę? Widerka! Przeróbka skina karnivoro. Czy mam rozumieć, że teraz karnivoro jest dziewczyną? Całkiem ciekawe, ale te kolory bym lekko podrasował. Jakieś chińskie znaczki. Ogólnie robiłam to w szkole na lekcji, więc nie mogłam telefonu używać, przez to strój może nie być idealny. Nie no, strój jest idealny. No właśnie, kolory zapamiętałaś idealnie. Nie ma co, naprawdę, ten mi się w ogóle podoba. Brawo! Lana Love! Prawdopodobnie jakby Karnivoro totalnie odleciał, został sam na wyspie, nie miał niczego do jedzenia, to prawdopodobnie by wyglądał właśnie tak. Stm! Jak Karnivoro według mnie by wyglądał w realu? Zobaczmy! Ja wszędzie w takich rysunkach widzę siebie, ale to już po prostu wiecie, ego top. Ale naprawdę rysunek świetny, ja nie potrafię rysować ludzi. Rudy!
Się nie dostał!
Ale tu się dostanie. Jestem ja, jest doknes, jest diler jako myszy, albo psy, albo koty. O nie, futrzaki. Karnivoro jako sokół. O panie, jak ty to tak? Znaczy się, to jest fizyczne, narysowane na kartce, czy, czy jak? Naprawdę ładne, wow. Szampon Szymon z Portugalii. Ale świetnie, ta twarz jest pocieniowana genialnie. Nauczcie mnie tak cieniować, bo naprawdę to by się czasami przydało, no. Trochę nie wyszło, ale to mój pierwszy fanart Karnivoro. No co ty gadasz, nie wyszło? Bardzo fajnie, ta twarzyczka już w ogóle, świetnie. I nawet lineart jest gdzieniegdzie kolorowy. O panie, gwiazdka! Ale abstrakcja! Niesamowite, naprawdę. Wiecie, jak wygląda Karnivoro Wolverine? Tak. Widerka, zobaczmy. Czy to będzie jakiś editek? Chyba ewidentnie. Okej, muzyka sobie leci. Co ko...
O panie! Co jest? To wszystko się jakoś morfuje i wygina, ale świetne! Henryczek, postanowiłem narysować go w takim semi-realistycznym stylu i szczerze jestem zaskoczony, jak dobrze mi to wyszło i rzeczywiście, słuchaj, przypomina mi to mega Williego Wonkę, granego przez Gene'a Wildera, ten pierwszy Wonka. Cytrynku! Jako że nie umiem w rysowanie, zrobiłam taki łańcuszek. Pokaż mnie to, Karnivoro, ale świetne. Elfi żołnierzyk, ale fajny, jeszcze te łaty w kratę. Naprawdę fajnie to wygląda. Krucyfiks, kolejny arcik, wyszedł trochę za bardzo psycho. No co ty, Karnivoro jest psycho, tak? Przecież zeżera wszystko, co popadnie. No a ten Karnivoro całkiem nieźle się prezentuje. Ninka! Wow, mocne, takie trochę ryżowe opowieści, nie? Moon, czyli księżyc, a jak księżyc to pełnia, a do pełni szczęścia potrzebuje tylko łapki w górę. Jakbyście dostawili suba, też bym był wdzięczny, co? No naprawdę ładny Karnivoro. Czemu wy wszyscy rysujecie go z tym durnym walkie-talkie? Nie, nie czaję. Pan Nutella. Nutella. Pan Nutella, lekko kartunowy, ale buja. Przypomina mi to jakąś kreskówkę, ale nie wiem jaką. Sleepyhead. Ja tylko chciałam pokazać mój rysunek i znikam. I całkiem fajny rysunek jeszcze na papierze. No ja to za to bardzo szanuję, bo na papierze, słuchajcie, nie ma kontrol Z. Rambo Bambo. Dokładam swoją cegiełkę. No i ta cegiełka jest całkiem solidna. Zaba. Chyba miało być żaba. Mięsna choinka. Odkleiło trochę. No co ty, święta są. I naprawdę bardzo fajny arcik. Wiertarka udarowa. Były kucyki, koty, to teraz pora na furasa. Ja się was zaczynam naprawdę bać. Cirkus! Karnivoro jakby go dopadł Yeti. Mmm, delicje, normalnie palce lizać. O, Karnivoro bez rączki. Całkiem niezły, tylko oczko mu się tak trochę wyłupiło. Maltynka! Dobra, co my tu mamy? Karnivoro, ale fajny, naprawdę. Rej! Edycik. Nazywam się Karnivoro, jestem... Sybis! Wow, ciekawy Karnivoro. Znowu ktoś zrobił to pastelami. Nie, dla mnie pasteli, słuchajcie, to czarna magia. Jak ktoś umie je obsługiwać, to naprawdę wielki szacun. Co tu się stało? Buty do szewca chyba mu potrzeba oddać. A nie, to chyba nożyk jest. Kisiel, co to ma być? Co jest? Z czego to jest? To jest jakaś modelina? Glina? O chłopie, kolejna figurka, nie wierzę. No, świetne. Zuzka, zobaczmy TikToczka. Ale fajne. Ciekawy styl, naprawdę. No proszę, jakieś nawet animacje, coś... Co jest? Ale super, mi się podoba. Leszczyk! Ciekawy Karnivoro, ale daje mi vibe jakichś ryżowych opowieści. Jak ktoś nie zostawił mi jeszcze łapki w górę, to ja się chyba na ciebie obrażę, wiesz, widzu? Zuzka, też dodam coś od siebie, pokaż mi to. No, kurczę, ciekawe, ale czemu on ma tu znak zapytania? Halo, przecież widzieliście jego mordeczkę. Zelek! Mały rysunek. Mały? Ale jary! Mięta truskawkowa, o proszę! Czyżby gdzieś wyciekły jakieś projekty wczesne Karnivoro? Ja nic o tym nie wiem, proszę mnie o nic nie posądzać. Zmywarka Galaxy Jayco A dwa jeden trzy siedem. Czemu jesteśmy atomówkami? Elliot Filipowski. Skończyłem już, dajcie swoją ocenę, please. Świetnie, że to jest w ogóle pokolorowane, nie? Jakby ja kredek nie ogarniam. Dla mnie kredki to zło najgorsze. Ajoloki, are you okay?
Bo ten fanart naprawdę jest oki. Karnivoro to taka moja pierwsza praca. Starałam się, ale wiem, że nie wyszła. Nigdy nie mów, że ci coś nie wyszło. To są wesołe błędy, tak? Chyba jakoś tak to nazywał Bob Ross. Katnap! Starałam się. No i widać twoje starania. Naprawdę przyjemny, fajny karnivoro. Sekino, ale wysoki karnivoro. No znowuż ktoś zrobił z niego Jacka Szkieletona. Takie dotychczasowe podsumowanie Minecraft uwięzieni. Pokaż mi to. Mamy tu wszystkich chyba. Co jest? Jest to ukulele, jest doknes, jest Gusia, jest Cyryl, jest Karnivoro w centrum, okej, jest Dilerek, jest Blue, jest Zio, jest Agu, jest nawet robot. O Yetim wspominałem? I to chyba jest Robal nasz kochany. Nerka, mój brak talentu w połączeniu z Karnivoro, pozdrawiam serdecznie. I ty chcesz mi powiedzieć, że nie masz talentu? Jak dobrze jest złapana perspektywa, pupa jest dalej od nóg, wszystko się zgadza. A weź się w garść! Wrobel! Karnivoro w moim stylu. I całkiem niezły ten twój styl. A ty, widzu, jesteś świetny, więc zostaw suba. Tajga Isaka, coś ty zrobiła! Ta figurka jest przecudowna i nawet jest mięso z kością bez kości. Kto jest na moim Discordzie, ten wie. Ta figurka jest po prostu prześwietna. Jak ją zobaczyłem pierwszy raz, a widziałem ją przed przeglądem, to mi po prostu rozwaliło mózg. Ona jest cudowna. Fałtyk! No chłopie, całkiem niezły karnivoro, a jaką czapę ma. Potrafisz w budowę. Zaba! Trochę zez wyszedł. Ja nie widzę, żeby on miał tu beza. Wafel, ale fajny, kolorowy. Świetne. Rubinka, ale on ma zębiska. No chyba aż takich pił to by nie miał. Ale praca niczego sobie. Hashtag jeden dealerek fan simp. Okej, nikt to może pomińmy, ale pracy nie pomijajmy. Całkiem niezła. A tu jeszcze lepsze, bo kolorki podciągnięte. Iryl Damianka. Ja już widziałem ten filmik i na YouTubie chyba i na TikToku też. Mega. Sam rysunek też mi się bardzo podoba. Ale mega styl. Nie wierzę, to jest na papierze. Pchos. Zobaczmy, bo to chyba edicik. Co jest? Du, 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 du. O rany, to się jeszcze animuje. Jeszcze to wszystko tak bansuje. Jak to jest zrobione? Powiedzcie mi. To jest jakoś w After Effectsie? Ale nieźle, nie? Co tu się na końcu wydarzyło? Chciałbym znać genezę powstania tego. Stary dziad, o stary! To jest powalone, ale naprawdę mega. Mufinta albo Mufinfa. I kolejny naprawdę fajny karnivoro. Ale znowu troszeczkę mi ryżem zajeżdża. Gingurej! Teraz na konwencie spotkałem takiego mega karnivoro cosplayera. Ja nie wierzę, że wy się zaczynacie za niego przebierać, nie? Z jakiegoś powodu lubicie tego szaleńca. Kucz! Kucze blaszka. Naprawdę fajny karnivoro. Ewidentnie oczy natarł solą. Nie róbcie tak, drogie dzieci. Henryczek, co to ma być? Czemu karnivoro nie zjadł kota? Naprawdę mroczny karnivoro, ale mam wrażenie, że komiks w takim stylu by się sprzedał jak świeże bułeczki. Majster, próbowałeś zmajstrować skina karnivoro. O dziwo powiem wam, całkiem nieźle idzie wam to odtwarzanie. A ty, widzu, jesteś świetny, więc zostaw suba. Bawełna Lover wstawiła TikToczki, trzeba zobaczyć. Co jest? To jest animowane. Jak wy to wszystko robicie? To jest dla mnie po prostu, słuchajcie, nie...
Niesamowite. Wow, świetnie. Bardzo fajny style i spoko, że tego nie pocieniowałaś, nie? Jakby to tylko dodaje temu uroku. Takie właśnie kartunowe, kreskówkowe, mega to wygląda, słuchaj. Hanakus, czy to jest karnivoro ze skarpetki? Tak, widzę. Nie zostawiłeś łapki w górę. Ja się chyba na ciebie obrażę, wiesz co? Angel! I naprawdę uroczy karnivoro. Charlie, świetne. Wyczuwam nutkę ryżu. Puppet, o rany, świetne. Naleśnior, czy to jest ta legendarna emotka, której ostatnio użyłeś na twojej poprzedniej pracy? Już mówiłem, że jest naprawdę fajna, nie? Garnek! To się ewidentnie nadaje na jakieś naklejeczki albo emotki. To to, niby z szablonu, ale starałam się nad tym, ponieważ niezbyt potrafię rysować. No co ty? Świetny karnivoro. Jeszcze ten robal na mózgu. Mind John, takie dwa średnie obrazki. Gościu, to jest mega.